Yo, siemanko, z tej strony Adriano i dzisiaj was witam na moim kanale. Ym, I dzisiaj <clears throat> będziemy ym, sobie grać ym, też pięć gierek albo in, więcej, ale to zależy. Ostatnio strasznie mało łapek wbijacie, więc no nie wiem. Jeżeli tak dalej będzie, to będzie mniej filmów, a jeżeli chcecie więcej filmów, to więcej łapek w górę. Ym, bo jeżeli jest mniej łap- mało łapek w górę, to no nie będzie tylu filmów. Będę rzadziej wrzucać filmy, dwa razy w tygodniu, jeżeli tak chcecie. Chciałem zrobić jakieś małe daily, ale, ale jak tak będziecie mało zostawiać, to chyba nie chcę robić. Ja chcę zobaczyć, że wy umiecie zostawić łapeczkę w górę. Żebym był szczęśliwy. No, no nie jest za dobrze. Chyba w ogóle straciłem nie wiem ile pucharków. No jest strasznie dużo. Tylko że był ten nowy sezon. Strasznie dużo straciłem pucharków. Że... Miałem chyba już tam prawie dwadzieścia dwa tysiące, ale musiał wszystko zepsuć. No. Jestem przez to wkurzony teraz, że jakieś dwieście pucharków mi odjęło. No, wy też chyba byście byli wkurzeni, jeżeli by wam dwieście pucharków odjęło. Prawda? I tylko za Star Points to jest... Moim zdaniem powinni wprowadzić taką zmianę, że bez tych rank Star Pointsów to jakby nie minusowali, to by było fajnie. Strasznie. Dla niektórych, na przykład dla mnie. Już wystarczająco jest ciężko w Brawl. No kurczę, trzy punkty. To my teraz mamy piłeczkę. Dawaj! O nie, nie, nie. Frank, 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 dawaj, dawaj, dawaj. No nie, no nie. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Hmm. Jeżeli pod tym filmem będzie pięć łapek w górę, to wrzucam nową serię.
Z Mini Tytanów. Jeżeli ją chcecie, to zostawcie. I nagram nową serię. O, piętnaście razy wygrać. Okej. No to jeszcze sobie teraz zagramy, o, w parze. O, z Squeakiem możemy sobie zagrać, albo... No niech będzie tym Squeakiem. Po co tam? Ja lubię akurat Squeaka. Napiszcie, czy wy też lubicie Squeaka i z jakiej w ogóle gry byście też chcieli. Czy chcecie z Młodych Tytanów, czy chcecie jakąś inną serię, bo zrobię z Mini Tytanów, jeżeli zostawicie pięć łapek w górę, ale może też zrobię z czegoś innego serię. Może nawet z Minecrafta, może z Robloxa zrobię, ale musi zostawić tu łapeczki w górę. A na dziesięć, a na dziesięć subskrypcji zacznę robić serię z, z, Bro, ym, z Robloxa. Jezu. Dobra, zginę. Nie, jeszcze. Co? Ja już myślałem, że zginę. Znaczy, że przeżyję. Ale zginę. No trudno. Chyba i tak bym zginął. Mm. To troszeczkę tutaj słabo nam idzie, ale dobra. To teraz może sobie... What? Jak ja nisko te postacie. Coś mi strasznie obniży. Znaczy, to mi strasznie obniżyło postacie. Jezu. Czy tym kiełkiem? Amberką? No to bazy. W ostatnim nagraniu widzieliście, ile ja miałem pucharków, a ile teraz mam. Czekajcie, ja wam pokażę moje najwięcej pucharków. No widzicie po prostu, jak ja tego nie lubię. W ogóle jeżeli chcecie odcinek, jak e, testujemy Kokorozę, to zostawcie em, trzy łapki w górę. I wtedy nagram odcinek, jak testuję Kokorozę. A no nie. Nie udało mi się. Ale przynajmniej ta koletka ma cztery power cubesy. Ta koletka kampi trochę, no ale nie wiem, czy to jest dobra taktyka. Sekunda. Okej.
O Jezu, dwadzieścia, dobra. Ech, przez to, że mi wyskoczyło to powiadomienie, to nie mogłem nic nie zrobić. Stopowało mnie. To może... Czekajcie, zagramy losowym zadymiarzem, ja tu nie patrzę. O, Karl. Naprawdę nie patrzyłem, jakbyście chcieli widzieć. Okej. W takim razie walczymy. O, El Primo. Mam nadzieję, że nam się uda wygrać tą gierkę. Mm. W ogóle, jak możecie zauważyć, to rzucę takim frisbee. Frisbee, przepraszam. I moim zdaniem fajny skin. Jak na... Tak myślę, że jakby miał być do kupienia w sklepie, to właśnie za takie sto pięćdziesiąt gramów dałbym. Albo nawet jeżeli już by miał być najniższą cenę, to osiemdziesiąt. Bo no nie zasługuje na przykład na pięćdziesiąt trzy na trzydzieści. To jest dla niego za mało. Hmm. O kurczę. A właśnie, stawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, tak jak niektórzy zadymiarze to lubią. No i gdzie on jest? Dobra, uciekam, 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 uciekam. Ale mało H P mi zostało, Jezu. Czekajcie, zrobię tak. O, już jestem. Mm. Mm. O Jezu, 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 mało H P, mało H P, mało H P. Dobra, zabity. Sprawdzimy, czy ktoś na środku nie jest. O nie, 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 nie. Ale mało H P mam. O nie, ten pokowie chyba, że my tu jesteśmy. Ale nie jestem pewien. Znowu zostawiła tą pułapkę. A może chcecie, żebym um, na tym kanale też robił Roblox? Właśnie, zrobię tą serię i może bym chciał, żeby po najnowszym filmie, który może się pojawi jutro albo pojutrze, to żebyście go fajnie przyjęli. O nie, no już zginąłem, no kurczę. Hmm.
Okej. To teraz jeszcze raz bez patrzenia. Znowu surfer? Czekajcie. Zobaczę. O, teraz Bibi Heroska. Akurat Bibi. No, ja tak lubię Bibi, tak, ale tak średnio raczej. Nie jest to najlepszy zadymiarz, najgorszy też nie. Taki dla mnie bardzo fajny. Tak myślę, że tą gierkę możemy przegrać akurat. Bo to nie jest dobry skład. Kogoś na blisko i miotacza. No powiedzcie mi, czy to jest dobry skład? No, czasami się zdarza, że nawet dwa miotacze wygrywają na takiej mapie, ale to musi być fart. Mm. Uciekam. Dobra. Lecimy. Zabiję go. Zabiję cię, typie. Ach. Zrobione. To teraz cztery drużyny. Tak w sumie to trzy. Dobra, tam jest kolcik. Niby się pokręcę. O, no i jak zawsze łapeczka w górę. Musi być pod tym filmem. O kurde. Dobra, zabity. Teraz jeszcze tutaj została ta Jackie. I ten Surge. O nie, zginąłem. Dobra. No to jeszcze dwie sobie gierki zagramy. To teraz może B. Albo M Z. M Z, M Z ja lubię. Bo mam ją na najwyższych pucharkach. Oczywiście przez Brawl Stars to zminusowało mi tyle pucharków. Szok. Łapeczka w górę oczywiście. A i wpadajcie na kanał Franciszek Ninja, bo tam też są filmy ze mną. O Jezu, no nie. Jestem otoczony. Dobra. Zo, M jeden. Hmm. Okej. Squeak, Leon. Hmm. Uciekamy, uciekamy, Surge. Dobra, hop. Nikogo nie ma, okej. O kurczę, tam jest Holcior. To ja nie chcę zadzierać.
Hmm. No to jestem po prostu zaraz... Nie, nie wygramy tego, nie ma szans. To musiał być cud, miód. No i wiedziałem. Nikt tak do mnie nie podejdzie łatwo. Chyba że Tanita. No nie, no zostaw mnie. A! Nie! Został zabity, a ten Surge ucieka, tam było tyle per cubesów. Och. Że szkoda mówić nawet. O jak to, Jezu, jak ja nie lubię kamperów czasami. Okej. To tutaj, a nie, tutaj mam tylko big boxika. To ostatni meczyk sobie zagramy. No niech będzie... O, Edgar. Doskonały. Myślę. Mm. No to walka w trybie duo. Jeszcze chyba nie wiem, kiedy ten film wrzucę, ale od razu go nie wrzucę, tylko ym, bo za godzinę może go wrzucę, jak to nagrywam. Mm. Mm. Więc uciekam. A może jeszcze dzisiaj się pojawi drugi film? No, jeżeli chociaż dwie łapki będą, to na pewno zrobię drugi film dzisiaj. Z Robloxa tym razem będzie. O kurczę. Byron. O kurczę, kur... Dobra. Lecę! Nie, dobra. Zginąłem. No to co? Ja was żegnam, widzowie. To by było na tyle w tym odcinku, więc...